Dzisiaj szybki odcinek, bo mamy zerwanie Nikity z Cameraboyem, które wkurwiło pół internetu i sprawiło, że nikt do końca nie wie, o chuj w tym wszystkim chodzi. Ale żeby to zrozumieć, trzeba cofnąć się kawałek. Bo Nikola wcześniej spierdoliła od Magicala.
Ja spierdalam.
Pojechała na pseudotatuaż do Warszawy. I od tego się wszystko zaczęło, koniec tematu. Przynajmniej w teorii. Po Magicalu był Cios. Cios się nią chwilę zajął, jako dobry przyjaciel. Internet już wtedy zaczął się drapać po głowie, a potem, klasyka gatunku, kolejny debil, czyli Cameraboy. I to właśnie rozstanie Nikity z Cameraboyem odpaliło ten cały cyrk. Na początku miało być normalnie. Zwykłe zerwanie, bez afer, bez konsekwencji, bez publicznego prania brudów.
Dzisiaj mogę tylko powiedzieć tyle, że rozstaliśmy się. No, trudno. Nieważne dlaczego, nieważne z szacunku do... Po prostu z szacunku do tej relacji, która trwała 2 lata. Tak, 2 lata. Nie chcę mówić, co się stało, czyja wina, kto zerwał, z kim zerwał. Nieważne. To po prostu zostanie dla nas, zostanie to między nami i tyle. Rozeszliśmy się i tyle. Nieważne kto od kogo, nieważne jaki jest powód, nieważne co się stało. Już więcej nie powiem, już nie wyciągniecie mnie za język, nie? Nie, nie pociągniecie.
20 minutes later.
Ma u niego z bliskiego grona problem z hazardem i doskonale Łukasz wie, że ja sponsorowałam długi hazardowe komuś.
Plan był prosty. Zamknąć pizdę i siedzieć cicho na swój temat. Czy im się to udało? No oczywiście, że nie. Z każdą
Kurwa, oczywiście, że nie.
kolejną godziną było tylko gorzej. Zaczęło się wyciąganie prywaty, jakieś historie o pożyczkach.
Nie wiem, może 8 rano. Łukasz próbował wziąć bez mojej obecności, on był u siebie, on był u nas w domu, a ja byłam u kogoś innego w domu. I ten. No i już ja wchodzę i patrzę, że 24 kwietnia była próba wzięcia kredytu na kwotę 150 tysięcy. Kupiłam przez oficjalną stronę chyba, jak to się nazywało, w Biku, za 200 zł wszystkie moje jakby próby wzięcia kredytu, można coś takiego zrobić.
W biurze informacji kredytowej rzeczywiście jest taka opcja.
Tak, no i ja to wykupiłam, sprawdzam i po prostu ręce mi opadają, to jest to wszystko, co ci wysłałam, było bardzo dużo prób wzięcia tego kredytu. I tam naprawdę nie były małe sumy, bo tam było 150 tysięcy, 80 tysięcy, 60 tysięcy, chyba nawet 30 tysięcy, więc to nie są małe pieniądze. O tych 150 nie wiedziałam i o tej całej reszcie też nie wiedziałam.
Czyli
Ile kurwa?
Próby odzyskania pieniędzy z mizernym skutkiem i tematy, które nigdy nie powinny wyjść poza cztery ściany. Do tego doszły wątki związane z OnlyFansem, podatkami i zapomnieniami.
A w kwestii finansowej to po prostu jemu ufałaś jako starszej, bardziej doświadczonej osoby, osobie, która już prowadziła działalności gospodarcze, dlatego obarczasz go to za to, że podatki nie zostały opłacone, tak? Bo skoro on się zajmował tak od strony menedżerskiej prawie że wszystkim, tak? Dbał o twoje interesy, to dlaczego nie zadbał o coś tak ważnego jak płacenie podatków, przez co teraz jesteś w długach?
Tak, nawet nie wiem, czy to jest ważne, ale tak mówię, że jeśli, nie wiem, ktoś by był ciekawy, na jaką sumę to jest, to ja też mogę powiedzieć, bo ja się gdzieś tam tego nie wstydzę.
Właśnie chciałem się zapytać, czy możemy poznać kwotę?
To jest już plus minus z 200 tysięcy.
które nagle przestały być prywatne, a stały się paliwem do internetowej afery. Cameraboy w pewnym momencie zaczął jechać po Nikicie, nazywając ją panią lekkich obyczajów.
Czekajcie.
Sama tego chciałaś.
Czekajcie chwilę.
Stop! A była prostytutka na tej zonie się ty k***o pierdolona. Się na zonie.
Co jest o tyle ironiczne, że, jak zauważa internet, sam brał udział w robieniu z niej internetowej kurwy. Sam robił jej zdjęcia, sam budował ten wizerunek, a teraz udaje świętego. Do tego dochodzi narracja Nikoli, według której brat Cameraboya miał sam jej robić zdjęcia, a on sam zrobił z niej produkt pod zasięgi. To są ich słowa, ale internet oczywiście mieli to bez litości.
Proszę. Przyszła Nikita, przyszedł jej chłopak, jak się nazywasz? Niko. Dobrze, no więc Cameraboy.
Widać? Widać.
To Nikodem, nowy chłopak Nikoli. Nikola była dziewczyna Cameraboya, no i Cameraboy.
Była ofiara.
No Nikita.
To prawda boli.
Zrobiliście duży błąd, że tu przyszliście.
Ciekawe.
Jak na jakiejś rozprawie sądowej się ubrałeś.
Tak?
Czarna koszula, fajnie. Nikola.
Masz? Czekajcie, bo tutaj mam takie świrowanie do reżyserki.
Ja nie chcę na nią patrzeć.
Dlaczego nie chcesz patrzeć na Nikolę?
Duży błąd popełniłaś, że tu przyszłaś.
Brzmi jak groźba.
No bo duży błąd popełniłaś. Dostałaś pismo?
Jakie pismo?
Czyli nie. Dostaniesz ty i twój menadżer.
Dobrze, czekamy. Czekamy z niecierpliwością na to pismo.
Takie mam pytanie, zanim zaczniemy do Nikoli. Czy jesteś dumna z tego, że przyszłaś tu ze swoim facetem, z którym uprawiałaś seks kilka lat temu?
<laughs> Co ty pierdolisz?
Ola Famuła mi powiedziała.
O, ciekawe. No, dobra, dobra.
Czy to jest prawda, Nikola?
No powiedz, wariograf, mów.
Spotykaliśmy się parę lat temu.
Czy kilka lat temu?
Ale zamknij mordę i się nie
Ale nie, ale zacznijmy. Oni przyszli do mnie, do federacji, w której ja jestem, więc pytam.
No tak, tak.
Tak.
Do ciebie do federacji.
Tak, więc pytam jeszcze raz, nie, jeszcze raz pytam.
A kim ty jesteś?
Ja To jest dla mnie za mocne.
Czy? Poczekaj. Nie, Teraz
Pytać się możesz. Następne pytanie.
Czy uprawiałaś seks z Nikodemem kilka lat temu?
A kim ty jesteś, żebyś mnie o takie rzeczy...
Przyszłaś do programu, musisz się tłumaczyć.
A ja się nie będę z niczego tłumaczyć.
Ale to po co tu przyszłaś?
Trochę cię pozłomować.
Okej.
Przynajmniej dowiedzieliśmy się czegoś, co wielu wiedziało od dawna. Pseudozaręczyny były robione pod zasięgi.
A co tu się dzieje? Co to za uroczy kawaler?
Cześć Nikola. <clears throat> To dla ciebie. Podoba się? Nie stresuj się, spokojnie.
Teraz to ja się troszkę stresuję. No co, no co, no co, no co?
Chciałem powiedzieć tylko, że wiele w życiu przeszłaś, wiele w życiu jeszcze przejdziesz. Wiele ludzi spotkałaś na swoim życiu, którzy cię zawiedli, ale też spotkałaś na swojej drodze ludzi, którzy od samego początku patrzyli na ciebie z serca. Jest to dla mnie bardzo ważny moment. Bardzo cię kocham. I życzę sobie i tobie, że aby na jutrzejszej walce, której wierzę, że wygrasz, będę kibicował ci nie jako twój facet, ale jako narzeczony.
Czyli nic nowego. W takim związku to po prostu standard. Cała ta relacja, od początku do końca, wyglądała jak jedna wielka patologia i tyralnia, oparta bardziej na kamerze niż na jakichkolwiek normalnych emocjach.
Będziemy zaraz Adrian Polak.
Tylko mnie poproś do tańca, ja o nic więcej nie liczę. Dam, dam, dam.
Chcę ci oddać wszystkie dni. Zostań ze mną, jeśli
Ale zaśpiewaj, zaśpiewaj.
Kochanie, ty moja najdroższa na świecie? Najpiękniejsza na świecie?
Nie mam ciasiu.
A kto jest dzisiaj? Nie masz ciasiu. A kto jest dzisiaj taki ładny? Ha? Powiedz ja. Powiedz ja. Ale że ty. Powiedz, a kto jest dzisiaj taki ładny? Powiedz.
Najciekawszy moment? Ten, w którym Cameraboy jeszcze niedawno bronił Nikoli, płakał po niej i robił z siebie rycerza, a teraz ją wyzywa, wyciąga brudy i jedzie po niej bez hamulców.
Cię kocham, Nikola, ty takie rzeczy. Tyle dla ciebie poświęciłem. A ty kurwa tak się zachowujesz. To jest kurwa porażka to w ogóle. Przegięcie.
Okej.
Ale w ogóle to, że ty potrafisz na poważnie, nie?
Mhm.
Zaśpiewać tu na podcaście taki message do Nikoli, to też jest mocne, nie?
Czy wiesz, jakby ona chyba tego i tak nie doceni, nie?
Doceni, tylko zaśpiewaj.
Nie, Nie doceni tego w ogóle.
Ja się nie przerwę już.
Ona tego nie doceni.
Właśnie.
Ale zaśpiewaj.
Chcę ci oddać wszystkie dni. Zostań ze mną, jeśli
Nie no, ale jak...
Na ciebie jakieś kompromaty? Nie. Nie. W sensie, że jakieś brudy?
No.
No co ona może powiedzieć? Nic takiego. Ona już wybuchła, widzisz, już ludzie piszą, że już wybuchła, coś tam, coś tam. Jestem spokojny, nie robię jakichś dram i tak dalej, bo po prostu nie chcę, żeby, właśnie widzisz, to jest to, że <clears throat> nie chcę, żeby między nami była taka dziwna atmosfera, że wybuchowa, wiesz, o co chodzi? Na tej zasadzie.
Przynajmniej coś się dzieje, jest o czym mówić. A właściwie nie ja mówię, piszę, a lektor AI wam to czyta, bo na razie swojego głosu udostępniać nie zamierzam. Wisienką na torcie było face to face z bombą, gdzie Cameraboy okazał się wyjątkowo głupi i rzucił nieprawdziwą informację na temat Oli Ciupy.
Więcej, mam dla ciebie taką fajną informację, bo ja Nikoli robiłem zdjęcia.
Nie?
No tak czy nie?
Ja nie wiem. No, Ale to, że ty robisz jej zdjęcia, to mnie naprawdę nie interesuje chyba.
A ty liczysz po klientach. Widzę, że nie dotarło do ciebie, co ci powiedziałem przed chwilą.
Co? Co powiedziałeś?
Czy ty sugerujesz, że... Co sugerujesz, mówiąc, że Paweł liże po klientach?
No przecież twoja kobieta jest znana w Warszawie, czy nie?
O czym ty kurwa mówisz?
No co, to nie jest prawda?
O jakiej kobiecie mówisz?
No a z kim jesteś w związku?
Ty kurwa.
Za co dostał pozew. I to akurat jest po prostu śmieszne. Na deser mamy jeszcze wielkie pogodzenie Cameraboya z Magicalem, bo jak się nie oszukiwać, bez Daniela Nikola dalej by zapierdalała na Date Zone i nikt by o niej nie pamiętał. Dobra, tyle na dzisiaj ode mnie. Widzimy się w niedzielę. Mam taką nadzieję. Jakoś to ogarniemy. Będzie odcinek o prawilniaku z Torunia. Dzięki za dzisiaj. Jak możesz, zostaw suba i lajka. Bardzo mnie to motywuje na wczesnym etapie rozwoju kanału.